Dzień dobry, witam serdecznie, zapraszam na kolejny odcinek. Dzisiaj pokażę Wam auto marzenie. O tym modelu właśnie myśli większość osób sprowadzających samochody z zagranicy. To właśnie Audi A cztery jest liderem, jest numerem jeden od wielu lat. Oczywiście średni wiek przeciętnego auta sprowadzonego z zagranicy to jakieś trzynaście lat, tak więc bardziej celowalibyśmy w generację B osiem. Aczkolwiek średnia to średnia i na każde B dziewięć musi przypaść jakieś B siedem lub nawet B sześć. Jeżeli nie przepadacie za nowszymi konstrukcjami ze względu na ich teoretycznie wyższą awaryjność i wyższe koszty naprawy, a cenicie sobie solidne, starsze i sprawdzone rozwiązania, to właśnie ten model, ta wersja może być idealnym rozwiązaniem dla Was. Jak sami wiecie, bardzo często pod maskę B sześć trafiała jednostka jeden dziewięć T D I. W tym momencie takich aut na jednym z bardziej znanych polskich portali ogłoszeniowych jest sto osiemnaście sztuk. Jednak ja dzisiaj pokażę Wam niesamowitą alternatywę pod postacią jeden osiem Turbo. Takich aut w tym momencie jest dziewięćdziesiąt osiem, aczkolwiek w tej najlepszej wersji zaledwie szesnaście. Oto jedna z nich. Silnik ten nosi oznaczenie B E X, czyli jest to tak zwana Beksa, co jest idealnym określeniem na waszego sąsiada, który gdy tylko się dowie, że kupiliście takie auto, będzie szlochał całymi dniami, nocami, zastanawiając się, czy jego jeden dziewięć T D I to był jednak dobry wybór. Jak zapewne wiecie, jednostki benzynowe charakteryzują się znacznie wyższą kulturą pracy. Po drugie, są również mocniejsze. Wewnątrzfirmowa konkurencja pod postacią T D I oferowała jednostki stu, stu piętnastu oraz stu trzydziestokonne, podczas gdy jeden osiem Turbo rozpoczynało się od stu pięćdziesięciu kucy. Istniał również wariant stu sześćdziesięciotrzykonny, ale tutaj mamy ten najlepszy, sto dziewięćdziesiąt koni. I teraz jeszcze jedna mała uwaga. To też nie jest tak, że Audi w celu podniesienia mocy stosowało tylko i wyłącznie inne oprogramowanie, tak zwany chip tuning. Tutaj faktycznie w tych mocniejszych wersjach były poczynione również modyfikacje mechaniczne, co daje Wam pewność, że jeżeli chcielibyście podkręcić ten silnik jeszcze bardziej, macie ku temu sposobność. Nie wiem, czy wiecie, ale korzenie tego silnika sięgają zamierzchłych czasów Golfa dwójki oraz Passata B trzy, które to stosowały wolno ssące jeden osiem. Oczywiście zmiany nie polegały tylko i wyłącznie na dołożeniu turbiny. Mamy tutaj na przykład inną głowicę. Tam była szesnasto, tutaj dwudziestozaworowa. Trzy zawory ssące, dwa wydechowe. I o ile ten silnik uchodzi za naprawdę niezawodny, no to kwestia zaworów może być jednym, jedynym elementem dyskusyjnym, na który warto zwrócić uwagę. Mimo wszystko części silnikowe, czy to wtryskiwacze, czy rozrząd są znacznie tańsze w przypadku benzyniaka, aczkolwiek na korzyść jeden dziewięć T D I przemawia oczywiście niskie spalanie. No przecież wszyscy znają już te legendy. jeden osiem Turbo na pewno spali znacznie więcej, może nie dwukrotnie tyle paliwa, ale zawsze będzie to plus kilkadziesiąt procent. Tylko że mamy tutaj jeden dodatkowy bonus. Ten silnik doskonale toleruje instalację L P G.
A to oznacza, że po przejechaniu kilkunastu tysięcy kilometrów instalacja Wam się zwróci i będziecie jeździli na podobnym poziomie cenowym. A jest naprawdę czym jechać. Maksymalny moment obrotowy wynosi dwieście czterdzieści niutonometrów, przyspieszenie do pierwszej setki zajmuje osiem przecinek cztery sekundy, natomiast prędkość maksymalna wynosi dwieście trzydzieści dwa kilometry na godzinę. Są to oczywiście parametry dla wersji kombi nazywanej przez Audi Avant. O ile sedana pod względem wizualnym zaprojektował Peter Schreyer, o tyle modyfikacje, które przemieniły to auto w karawan, są dziełem Luka Donckerwolke. Jak widzicie, inspirował się on Audi A sześć C pięć. Jak już zapewne zauważyliście, prezentowane Audi jest delikatnie obniżone. Jest to modyfikacja, która pojawiła się jeszcze w fabryce. Mamy tutaj do czynienia z wersją S-Line, która jest wyposażona w czarną podsufitkę oraz bardzo ładne fotele ze skórzanym wykończeniem po bokach. Do wnętrza wrócimy już za moment, ale nie powiedziałem Wam jeszcze o jednej bardzo ważnej rzeczy. A cztery B sześć było produkowane od roku dwutysięcznego do dwa tysiące czwartego, przy czym Avant na rynku pojawił się w dwa tysiące pierwszym, a wersja stu dziewięćdziesięciokonna w dwa tysiące drugim. A to oznacza, że okres produkcji tej akurat kombinacji był bardzo krótki. Za rok ta fura będzie miała już dwadzieścia lat, tak więc sprawdźmy, w jakiej kondycji przetrwała do dzisiaj. Raz, dwa, trzy, cztery i to tyle w kwestii tych bardziej widocznych uszczerbków. Jeśli chodzi o boczek oparcia, czy też boczek siedziska, wszystkie nitki są na swoim miejscu. Kierownica oczywiście nosi delikatne ślady użytkowania, no ale przecież nie jest to nowe auto. Na dzień dzisiejszy, według wskazań licznika, samochód ten przejechał jak do tej pory dwieście jeden tysięcy kilometrów. Na pokładzie mamy dwustrefową klimatyzację, jest podgrzewanie foteli, przy czym zwróćcie na to uwagę, jest aż sześć stopni regulacji. Cóż za niemiecka precyzja! Jest miejsce na kubek, jest miejsce na jakieś karty płatnicze i jest schowek przed pasażerem. Sprawdźmy, jak się otwiera. No właśnie, chyba sam się nie chce otworzyć. Trzeba mu pomóc. To właśnie cenię w Audi. Co egzemplarz, to schowek otwiera się inaczej. Ale przynajmniej ten gadżet otwiera się bez problemu. Tak fajnie, szybko, dynamicznie. Tym mógłbym się tutaj jeszcze chwilę pobawić. Portów U S B nie ma, jest złącze dwanaście wolt. Tutaj mamy popielniczkę, a tutaj miejsce na ewentualny telefon. Jeśli chodzi o skrzynię biegów, jest ona manualna, sześciostopniowa i gałeczka wygląda troszeczkę jak z jakiegoś Audi T T. Podłokietnik jest regulowany na wysokość bardzo dobrze, nie jest przesuwny przód-tył. Klapka natomiast otwiera się bez żadnego przycisku.
Sprawdźmy teraz, jak wygląda tylna część wnętrza. Czy czekają na nas jakieś niespodzianki? Z tego co widzę, nie wszystko wygląda dosyć dobrze. Skrajna część kanapy, jak i środkowa, wyścielone są skórą, tudzież pseudoskórą. Środkowa część natomiast jest obita tkaniną. Sprawdźmy teraz może, jak się tutaj siedzi. Czy będę zadowolony? Jeśli chodzi o miejsce na nogi, na szerokość, na wysokość jest ok, ale mam zastrzeżenie co do wysokości, a raczej niskości siedziska. Uda do kanapy nie przylegają, siedzi się tylko i wyłącznie na czterech literach, tak więc podobnie jak w nowym Mercedesie klasy A, to mi się tam nie podobało. Na dłuższą trasę może to stanowić pewien dyskomfort, chyba że podróżujecie w czymś takim i macie innego rodzaju odczucia, dajcie znać. To teraz pora na bagażnik. Klapę otwieramy z przycisku tuż nad rejestracją. I od razu możemy zauważyć, że ten element się nie domyka. Ten plasticzek pękł. I to jest chyba pięta achillesowa tych samochodów. Nietrwałe plastiki. Jak widzieliście we wnętrzu, w kabinie, w przypadku podłokietnika pomiędzy fotelami występował ten sam problem, ułamany plasticzek. Ale całe szczęście dostaniecie do tego drugi już działający. Wystarczy to sobie tylko podmienić. Pod podłogą znajduje się jeszcze więcej przestrzeni bagażowej, a pod tym deklem mamy zestaw naprawczy. I jest tutaj jedna siateczka na boku, jest roleta. Ogólnie pojemność bagażnika jest, myślę, zadowalająca. Klapę zamykamy, łapiąc za uchwyt po lewej lub prawej stronie. Jednak w większości przypadków trzeba będzie ją docisnąć z zewnątrz. To teraz kwestia ceny. Ile to wszystko kosztuje? Gdy Audi A cztery B sześć było nowe, to w tej wersji, czyli kombi z silnikiem jeden osiem turbo mocy stu dziewięćdziesięciu koni kosztowało trzydzieści tysięcy siedemset pięćdziesiąt euro. Minęło dwadzieścia lat. Trzeba doliczyć inflację. Na dzisiaj byłoby to już czterdzieści cztery tysiące, co przeliczając na złotówki po aktualnym kursie daje nam dwieście siedem tysięcy. Prezentowany egzemplarz jest wyceniony na dziewiętnaście i pół, tak więc jest to oferta za mniej niż dziesięć procent wartości początkowej. Z chęcią się dowiem, co byście wybrali, czy jeden osiem turbo, czy może jednak jeden dziewięć T D I. Czekam na wasze komentarze i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!